Pokaż nam serce Matki, odziej płaszczem cnoty. Miłosierna Matko Boska.
W sierpniu odbywają się dwa odpusty ku czci Matki Bożej. W procesji uczestniczą delegacje różnych parafii ze sztandarami, górnicy, ministranci, dzieci Maryi i duchowieństwo. Pielgrzymi rozważają, jak Matka Najświętsza towarzyszyła Jezusowi przy Jego męce i śmierci, jak spokojnie zasnęła i została pochowana przez apostołów w Dolinie Jozafata i jak została wzięta do nieba z duszą i ciałem. W procesji jest niesiona figura Matki Bożej Zaśniętej, wyrzeźbiona przez Józefa Koppa z Monachium.
Serce Maryi było ołtarzem miłości, oddane Bogu na wonność wdzięczności. Miłość ta nigdy nie gasła, lecz zawsze płonęła jak krzak ognisty, który ukazał się Mojżeszowi na pustyni. Jak ogień wydaje płomienie i światło, tak z serca Maryi ogień miłości wydał światło i ogrzewał wszystko.
Uroczystościom odpustowym towarzyszy orkiestra kalwaryjska złożona z orkiestr wielu parafii Śląska.
W tym roku w ogóle przyjechało na stu pielgrzymów, bo mamy stuletnią pielgrzymkę i jest to w większości młodzież i dzieci, czego też się bardzo cieszę, że, że aż tyle po prostu nie musiałam nawet ich zmuszać do takiego, żeby pojechali. Sami, można powiedzieć, od siebie chętni. Jest to na pewno widać po mnie zmęczenie, bo jesteśmy zmęczeni, niewyspani, <laughs> dwie godziny, młodzież szaleje do nocy, ale po prostu to, co przeżyjemy tutaj na tej górze Świętej Anny, to jest naprawdę... To tylko tu człowiek wie, co, co jest. Po prostu tego nie da się opisać.
Cicha, cierpliwa, pokorna. Poznać po jej twarzy, że koniec jej bliski, że jej tęsknota za Jezusem ma być spełniona, że jej wygnanie i męczeństwo ma się ku końcowi.
Wołamy do Ciebie, Panno Maryjo, Maryjo, u Twojego Syna, zawsze za nami wstawiaj się. Błogosław rodzinom,
Panno Maryjo,
wszystkim córkom, synom,
Panno Maryjo,
Maryjo, u Twojego Syna, zawsze za nami wstawiaj się.
Po symbolicznym pogrzebie Matki Bożej w Porębie następuje intronizacja figury Matki Bożej w niebo wziętej. Figura jest uroczyście prowadzona na Górę Świętej Anny. Rozważania dróżek maryjnych mają swoje źródła w apokryfach.
Pozdrawiam Ciebie, Maryjo, oblubienico Ducha Świętego. Pozdrawiam Ciebie, Maryjo, świątynio Trójcy Przenajświętszej.
Już Maryja w niebo wzięta, Matka Boga Panna Święta, przez aniołów wywyższona, nad niebiosa wywyższona. Przez aniołów uniesiona, nad niebiosa wywyższona.
Gdy chóry anielskie oddały pokłon Maryi, oto nowy widok zachwytu. Wniebowziętą wielbią patriarchowie i prorocy, królowie i kapłani Starego Zakonu, którzy o niej wypowiadali proroctwa.
Moi drodzy, może najpierw dyplom dam panu Bolesławowi Falkusowi, który jest przewodnikiem z Niedobczyc. Po raz sześćdziesiąty przyszedł na górę Świętej Anny.